Minister waszego rządu zapowiedziała, że udzielicie kredytów, nisko oprocentowanych kredytów dla ofiar powodzi. To jest niemoralne, to jest nieodpowiedzialne z waszej strony i pani Hennig-Kloska powinna podać się do dymisji. Odpowiadacie za to wszystko. Blokujecie inwestycje strategiczne dla Polski, dopuszczacie pseudoekologiczne organizacje do rządu, do Ministerstwa Środowiska i ulegacie wpływom pseudoekologicznego lobby. I między innymi to, co się działo, stało właśnie, jest wynikiem waszych szkodliwych działań i wieloletnich zaniedbań. Myślicie, że jak Donald Tusk pojedzie i sobie zrobi teatr na tle ofiar powodzi, to będzie wszystko załatwione? Nie, to tak nie działa.
Thank you. Thank you.
Dziękuję. Jestem pełna podziwu i szacunku dla wszystkich, którzy walczą ze skutkami straszliwej powodzi na terenie Polski oraz innych państw Europy. Serce rośnie, gdy przy tak straszliwej tragedii dotykającej wiele tysięcy ludzi są tacy, którzy niosą prawdziwą, bezcenną pomoc poszkodowanym. Dziękuję wszystkim służbom, strażakom, policjantom, wojskowym, organizacjom charytatywnym, harcerzom i każdemu człowiekowi dobrej woli. To jest niesamowite, jak dużo jest w nas solidarności i bezinteresowności w tak trudnych momentach. Jednak nie wolno nam zignorować przyczyn tak strasznych wydarzeń. Nie możemy przejść obojętnie wobec szkodliwej agendy, którą, fors- którą forsują politycy i aktywiści pseudoekologicznych organizacji. Wiceminister klimatu i środowiska w polskim rządzie, pani Urszula Zielińska, powiedziała: w dobie zmiany klimatu i postępującego problemu suszy inwestowanie w zbiorniki zaporowe niszczące przyrodę jest w naszej ocenie najgorszym możliwym rozwiązaniem. Ta kobieta współrządzi Ministerstwem Środowiska w Polsce, a u jej boku stali ekoterroryści, którzy przez lata torpedowali pracę nad zbiornikami retencyjnymi, promując naturalne rozlewiska, i efekty tego właśnie obserwujemy na południu mojej ojczyzny. Nie pozwólmy, by pseudoklimatyczna polityka ekoterrorystycznych organizacji była ważniejsza od zdrowia i życia ludzi. Nie dajmy się ogłupić zielonej propagandzie. Ci, którzy forsowali szkodliwe pomysły narażające bezpieczeństwo ludzi, powinni stanąć przed sądem. Dość partaczy u władzy i opamiętajcie z tym, się z tymi kredytami dla ofiar powodzi. Szanowni Państwo, europejscy rolnicy przez ostatnie lata są przedstawiani przez Komisję Europejską jako problem. Działania i wypowiedzi Komisji Europejskiej wskazują na to, że to rolnicy są najbardziej niechcianą grupą społeczną wewnątrz Unii i omawiany dialog nie, nie zmieni tego wrażenia wyrobionego przez ostatnie kilka lat. W ciągu dekady w Europie przestało istnieć trzy miliony gospodarstw rolnych. Średni wiek rolnika to pięćdziesiąt siedem lat i mimo to Komisja Europejska realizuje politykę radykalnego zwiększenia kosztów produkcji rolnej wewnątrz Unii Europejskiej, jednocześnie ułatwiając import produktów rolnych z państw trzecich. Według niektórych analiz wartość importu produktów rolnych do Unii wzrośnie o trzy, a nawet cztery miliardy euro w ciągu najbliższych ośmiu lat. I szanowna pani, Rolnictwo to nie jest równość płci. Rolnictwo to bezpieczeństwo żywnościowe Europejczyków. Rolnictwo to konkurencyjna produkcja i proszę nie sprowadzać tej strategicznej gałęzi europejskiej gospodarki do roli absurdu. Mam kilka pytań, choć nie spodziewam się odpowiedzi, sądząc po tak niskim zainteresowaniu ze strony państwu, pa, pa, państwa i pań europosłów. Dlaczego Komisja Europejska buduje wizerunek europejskiego rolnictwa jako problemu dla Unii Europejskiej? Dlaczego Komisja Europejska chce zniszczyć bezpieczeństwo żywnościowe Europejczyków? Co Komisja Europejska chce osiągnąć poprzez podwyższanie kosztów produkcji żywności w Europie i ułatwianiu importu żywności spoza Unii? I jak ograniczanie europejskiej produkcji i liberalizacja importu z Ukrainy i państw Mercosur do Unii ma się do promowania krótkich łańcuchów dostaw żywności?
Dear colleague, your time is over. Thank you very much for your speech. Thank you for your speech, dear colleague.
Europejski Zielony Ład powinien zostać wyrzucony do kosza. I mimo to nie możemy nawet liczyć na szacunek dla prawdy historycznej i zgodę na ekshumację ofiar rzezi wołyńskiej. Nie da się budować dobrych relacji na przemilczeniu. Trzeba powiedzieć prawdę. Rzeź wołyńska była ludobójstwem dokonanym przez Ukraińców w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, gdy właśnie Ukraińcy w bestialski sposób zamordowali ponad sto tysięcy polskich obywateli. Dziś Zełenski zakazuje nam o tym mówić. Jest roszczeniowy, niewdzięczny i bezczelny. Pojednanie powinno zacząć się od słowa przepraszam. Nie ma słowa przepraszam, nie ma dalszego wsparcia. Nie ma ekshumacji, nie ma dalszego wsparcia. Nie wierzę w mgliste obietnice dialogu po zakończeniu wojny. My, Polacy, domagamy się ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej, dopóki świadkowie tej tragedii jeszcze żyją. Nie o zemstę, lecz o pamięć i prawdę wołają ofiary.